Cześć Wam, witam na kanale Survival Tube. W lesie zaczęła się już kalendarzowa jesień, ale mimo to nadal jest bardzo ciepło. To wręcz idealny moment na to, aby wyrwać się z domu w sobotnie popołudnie do lasu i poszukać na przykład smolniaków. Tak więc dziś na warsztat bierzemy smolne szczapy. Co to jest, jak to pozyskać oraz jak tego później użyć, za chwilę się dowiecie. Zapraszam do oglądania. Na początek, czym jest smolniak? Smolniak to nic innego jak kawałek mocno żywicznego drewna, na przykład w polskich lasach sosnowego bądź świerkowego. Najlepiej pozyskuje się go na jesieni, ponieważ wtedy wszystkie soki spływają w dół w korzenie. Tu mam taki malutki kawałeczek. Moim zdaniem jest to jeden z najłatwiejszych sposobów pozyskania smolniaka. Wystarczy troszeczkę pochodzić, poszukać, ale jest chyba najmniej inwazyjny w środowisko. Widziałem, jak ludzie obcinają gałęzie rosnące blisko ziemi od sosny, od świerku. Ja raczej tego nie robię. Ja sobie wolę poszukać czegoś takiego. I tu jest też naprawdę ogromne skupisko żywicy. Za chwilę Wam to pokażę. Takie pniaczki możecie znaleźć mniejsze lub większe, jednak z doświadczenia wiem, że im mniejsze, tym lepsze. Ważne, aby ich średnica nie przekraczała około siedmiu do ośmiu centymetrów. Wtedy przynajmniej za każdym razem spotkałem się z dużym skupiskiem żywicy po prostu w tego typu pniaczkach. Co sprawdzamy najpierw? Najpierw wyciągamy nóż i zeskrobujemy kawałek kory, aby sprawdzić, czy na pewno pod tą korą znajduje się żywica. Jak sami widzicie, tu pod korą żywicy nie brakuje. Już czuć wyraźnie ten zapach. Warto, tak jak ja, zedrzeć korę z całego pniaczka, aby wyraźnie widzieć, gdzie żywica się znajduje. Teraz warto rozgarnąć sobie ziemię dookoła, aby zobaczyć, jak głęboko sięga żywica. Aby niepotrzebnie nie brudzić sobie rąk, ja w tym celu założę rękawiczki. Ziemię można rozgarnąć kawałkiem zastruganego bądź niezastruganego kija, saperką, siekierką, ale jako że ja nadal testuję nóż od Warms, zrobię to właśnie nożem.
Ok. Poskropmy jeszcze trochę niżej, głębiej. Widzicie to? Jest wyraźna granica, gdzie żywica jest, a gdzie się kończy. To będzie miejsce, w którym będę rąbał. Dobra. Pniaczek okorowany, żywicę wyraźnie widać w tym miejscu. Tak więc ścinamy tu. Założę laniardę, będzie mi wygodniej. Widzicie te przebarwienia? Tu jest żywica. Dużo żywicy. To zabieram, a miejsce po pieńku zwyczajnie zakrywam. I w ten oto sposób biorę tylko tyle, ile jest mi potrzebne i zostawiam po sobie porządek. Lecę dalej. Przebatonuję teraz ten kawałek na pieńku. Moi drodzy, to jest tyle żywicy, że pojęcia nie macie. Czas sobie to trochę ukształtować. Pozbyć się resztek kory. Wspaniały smolniak. Pozbędę się tego brzydkiego końca. Od razu lepiej to wygląda. Zetnę lekko ten szpic, aby nie dziurawił mi kieszeni.
A na koniec zwężam to miejsce, w którym wykonam sobie dziurkę na laniarda. Teraz przyciągam sobie przez otwór sznureczek, związuję. Nie, że nie jest to rzecz bez sensu. Dzięki temu sznurkowi mogę sobie pewnie chwycić tego smolniaka i oprzeć sobie po prostu wygodniej na czymś, aby było mi łatwiej zeskrobać z niego kawałek. Teraz spójrzcie, jak to działa. Biorę smolniaczka, grzbietem noża zeskrobuję, grzbietem bądź ostrzem, jak kto woli. W tym nożu akurat mogę robić to grzbietem. Zeskrobuję trochę. Tyle wystarczy dla pokazu. Biorę krzesiwko, przykładam i spójrzcie. Zwykłe drewno nie paliłoby się tak długo oraz tak intensywnym światłem jak to. Tu w dużej mierze płonie właśnie żywica. Jak widzicie, z drugą połową zrobiłem dokładnie to samo co z pierwszą. Moim zdaniem jest to idealna całoroczna rozpałka do leniwego ogniska, czy też typowego niedzielnego rodzinnego grilla. Naprawdę polecam. W dodatku coś takiego doskonale mieści się w każdej kieszeni. Dodatkowo pokażę Wam jeszcze jeden patent. Jeśli dysponujecie tego typu pojemnikiem, czy też każdą jakąkolwiek inną puszeczką, słoiczkiem, możecie sobie wcześniej przed wyprawą nastrugać tego typu wiórek, zamknąć szczelnie, a gdy będziecie musieli rozpalić ognisko, zwyczajnie wysypujecie zawartość, podpalacie krzesiwem czy tam zapalniczką i macie doskonałą rozpałkę. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten filmik był Wam pomocny. Ja lecę dalej, a Wy wyłączajcie kompa i lećcie do lasu korzystać z jesieni. Trzymajcie się. Cześć!